Wy jesteście dziećmi pana, waszego Boga. Nie wolno wam na znak żałoby po zmarłym nacinać skóry ani golić włosów nad czołem, bo jesteście ludem poświęconym panu, waszemu Bogu. Pan was wybrał spośród wszystkich narodów, jakie są na ziemi, abyście się stali ludem, który będzie jego szczególną własnością. Nie wolno wam jeść niczego obrzydliwego. Oto zwierzęta, które możecie jeść. Krowa, owca, koza, jeleń, gazela, daniel, koziorożec, antylopa, bawuł i kozica. Możecie jeść każde zwierzę przeżuwające, które ma rozdzielone kopyta. To jest parzyste racice. Nie będziecie jednak jedli zwierząt. Które albo tylko przeżuwają, albo tylko mają rozdzielone kopyta, to jest parzyste racice. Są nimi wielbłąd, zając i góralek. One wprawdzie przeżuwają, ale nie mają rozdzielonego kopyta, dlatego będą dla Was nieczyste. Także świnia, która wprawdzie ma rozdzielone racice, ale nie przeżuwa, będzie dla Was nieczysta. Nie będziecie jeść mięsa tych zwierząt ani dotykać ich padliny. Spośród tych, które żyją w wodzie, będziecie mogli jeść tylko te, które mają płetwy i łuski. Nie wolno Wam natomiast jeść tych, które nie mają ani płetw, ani łusek. Te będą dla Was nieczyste. Możecie jeść wszystkie ptaki czyste. Nie wolno wam natomiast jeść następujących ptaków. Orła, sępa czarnego, orła morskiego, myszołowa, kani i wszystkich gatunków sokoła. Wszystkich gatunków kruka, strusia, sowy, mewy. Wszystkich gatunków jastrzębi, puszczyka, ibisa, łabędzia, pelikana, nurka, kormorana, bociana. Wszystkich gatunków czapli, dudka i nietoperza. Każdy owad skrzydlaty będzie dla Was nieczysty. Nie wolno go jeść. Możecie jeść wszystkie ptaki czyste. Nie wolno Wam jeść żadnej padliny. Możesz ją dać do zjedzenia cudzoziemcowi, który osiadł w Twoich miastach, lub sprzedać obcemu. Ty bowiem jesteś narodem poświęconym Panu Twojemu Bogu. Nie będziesz gotował koźlęcia w mleku jego matki. Złożysz dziesięcinę z plonu każdego zasiewu, z tego, czym każdego roku obrodzi twoje pole. Dziesięcinę ze zboża, moszczu, oliwy, pierworodnych zbydła i trzody będziesz spożywał przed Panem, twoim Bogiem, na tym miejscu, które On wybierze na mieszkanie dla swojego imienia. Abyś na zawsze nauczył się bojaźni wobec Pana, Twojego Boga. Gdybyś jednak miał zbyt daleko, aby zanieść tę dziesięcinę do miejsca, które wybierze Pan, Twój Bóg, dla swojego imienia, a Pan, Twój Bóg będzie Ci błogosławił, wtedy zamienisz ją na pieniądze, potem włożysz je do sakiewki i udasz się do miejsca, które wybrał sobie Pan, Twój Bóg. Tam kupisz za pieniądze wszystko, co zechcesz, zwierzę z bydła lub trzody, wino, sycerę, czego tylko zapragniesz. Będziesz to jadł przed Panem Twoim Bogiem i cieszył się wraz ze swoją rodziną. Nie pominiesz też lewitów, którzy mieszkają w Twoich miastach, gdyż oni nie mają części ani dziedzictwa z Tobą. Przy końcu trzeciego roku przyniesiesz dziesięcinę ze zbiorów tego roku i złożysz ją w swoich miastach. Wtedy przyjdzie Lewita, który nie ma części ani dziedzictwa z Tobą, oraz cudzoziemiec, sierota i wdowa, którzy mieszkają w Twoich miastach i będą mogli najeść się do syta, a Pan, Twój Bóg, będzie Ci błogosławił w każdej pracy, której się podejmiesz.